Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yo! Przekręć kluczyk, niech silnik zamruczy, niech zahuczy dźwięk mechanicznej duszy, kiedy pochłonie łapczywie kolejny
Charger, legenda. Robi wrażenie, nie tylko kolorystycznie, no ale bądź co bądź, to jest jedno z najbardziej kultowych aut. Który rok?
To jest rocznik siedemdziesiąty trzeci, trzecia generacja te-, tego modelu. E, z najmniejszym silnikiem niestety na razie, który będzie wymieniany na czterysta czterdzieści jesienią, bo tym się nie da jeździć. Da się oczywiście, ale jednak czterysta czterdzieści najbardziej kultowa. E, no i co, w stanie...
No a skąd się wziął właśnie? Skąd, skąd, skąd się znajduje takiego Chargera?
Słuchaj, s-, szukałem kilku modeli samochodu. Szukałem Fastbacka Mustanga, którego też już na szczęście mam. Szukałem Chargera, ale drugą generację. Trafił się trzeciej generacji Charger. Za nieduże pieniądze, znaczy nieduże pieniądze, e, w dobrych pieniądzach może w ten sposób, w stanie do renowacji. Kupiłem go w Niemczech.
Ile lat pracy?
Trzy i pół roku.
Trzy i pół roku siedzenia w garażu i dłubania to strasznie długo.
No, nie tylko siedzenia, nie tylko ja siedziałem, bo też siedział mój dobry kolega, y, mechanik, blacharz, lakiernik, który, który mi to w zasadzie robił, bo ja jestem laikiem, jeśli chodzi o rzecz, znaczy już w tej chwili nie, już w tej chwili jestem fachowcem <laughs> od renowacji samochodów.
Nie no, trzy i pół roku siedzenia z fachowcami to już się można nauczyć.
Tak, już w tej chwili mnie nikt w konia nie zrobi. <laughs>
Satysfakcja jest, co?
O, ogromna, ogromna satysfakcja. Y, z-, największą satysfakcją jest, jak jedziesz i e, ludzie do ciebie machają, albo na takim zlocie, jak przyjdą naprawdę fachowcy, którzy się na tym znają i powiedzą ci piękny.
Szacun. Szacun. No to od nas też jak najbardziej szacun i mam nadzieję, że się widzimy za rok, co?
Tak, oczywiście, byliśmy w zeszłym roku, e, byliśmy dwa lata temu, e, no i będziemy pewnie w przyszłym roku, ale już większą ekipą, bo już następne autko się robi, także, także myślę, że będzie więcej tych samochodów z naszych stajni, bo kolega, który ma też tutaj na miejscu trzy, a dwa, jeszcze też dojedzie w przyszłym roku innym samochodem, także myślę, że około dziesięciu będziemy mieli razem.
Ja, to się, kochani, nazywa siła pasji amerykańskiej motoryzacji. Piękne dzięki i jeszcze raz gratulacje.
Powiem szczerze, na mnie największe wrażenia robią takie sprzęty, tym bardziej, że jest to absolutny unikat. Harley-Davidson, który to jest rok?
To jest trzydziesty czwarty rok, skonstruowany w trzydziestym trzecim roku dla policji na zamówienie. Bardzo wyjątkowy egzemplarz, ponieważ było ich wyprodukowane tylko siedemset osiemdziesiąt sztuk. Normalnie podstawowa wersja osiąga jakieś tam w kilometrach powiedzmy sto do stu dziesięciu kilometrów, a policyjny motocykl jest wzmocniony, delikatnie jest zwiększona pojemność, osiąga około sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
No to robi wrażenie, to jest niesamowite.
sto mil, tak można by powiedzieć, tak?
Słuchaj, ale ty jeździsz tym bardzo często. To nie jest motocykl, który jeździ na lawecie i jest tylko pokazowy, tylko ewidentnie jest używany prawie że na co dzień.
Tak, ja tym motocyklem jeżdżę ciągle od kilku lat, robię nawet kilkanaście tysięcy kilometrów rocznie na nim.
Jaka jest różnica w prowadzeniu takiego motocykla a motocykla współczesnego? Bo to jest przepaść jednak. Rozumiem, że żadnych opcji wspomagania to bardzo trudne jest.
Znaczy się na początku jest to trudne, bynajmniej wydaje się trudne, ponieważ sprzęgło uruchamiamy tylko i wyłącznie nogą. No biegi wiadomo są tutaj w lewej ręce przy zbiorniku. Trzeba się przyzwyczaić, że w lewej manetce jest regulacja zapłonu, tak zwane przyspieszanie, opóźnianie go. No, kilka takich, no ale generalnie no, największym teoretycz-, teoretycznie problemem jest operowanie sprzęgłem w nodze, a tak cała reszta to wiadomo, trzeba wziąć pod uwagę, że ten motocykl naprawdę jedzie szybko, a hamulce są takie, jakie są, więc trzeba troszkę bardziej myśleć i, i więcej uważać niż, niż współczesnym motocyklem, ponieważ no, tam te hamulce działają dużo lepiej, tak?
Kwestia przyzwyczajenia. Bardzo się cieszę, że takie sprzęty przyjeżdżają na American Cars Mania. Mam nadzieję, że widzimy się za rok.
Nie, no jasne, oczywiście tym
And what you waiting for? Keep on the high speed and let them all admire. Sound of exhaust and the screeching tires. Daj gaz do dechy, aż się trzęsą bebechy. Mają moc wydechy, dają moc bez krechy. Widać szyk, bryk, słychać ryk, bryk. Biorę łyk, łyka i styka git. Tu pomyka Jeep, obok niego Cadillac.